Szanowni, to jest ósmy odcinek wideoblogu Four Senses. Jesteśmy w sklepie winiarskim na Bema sześćdziesiąt pięć, dziesiąta rano, za chwilę degustujemy wina. Wieczorem znowu degustuję wina, będzie korporacja, dla nich będziemy łączyć tutaj wino z potrawami. No, niełatwy mam los, nie chcę się na niego żalić, ale od rana, jak widać do wieczora, tylko degustacja win. Tematem dzisiejszego, tematem dzisiejszego wideoblogu będzie szczep Chardonnay, już przygotowane, już otwarte, abym się nie mocował tutaj. Dwie butelki na bazie tego szczepu, jedna z Burgundii, ojczyzny tego szczepu, druga z, e, z Chile. E, zacznę od tego, że szczep Chardonnay jest dość kontrowersyjny. E, są fani tego szczepu, są też przeciwnicy. Zacznę od przeciwników. Przeciwnicy zrzeszyli się w takim klubie, który się nazywa A B C. Anything but Chardonnay, tak brzmi rozwinięcie tego szczepu. Odwracają się na rzecz innych szczepów, typu Riesling, typu Pinot Gris, no można było wymieniać tutaj przeróżne szczepy, szczepy białe. Wymieniają wśród wad tego szczepu to, że po pierwsze jest uprawiany wszędzie, że jest wszędobylski, no to już można było traktować jako pewną wadę, bo jest mało chłonny na, na choroby, a w związku z tym e, i mało wymagający w tej uprawie, no i jest wszędzie. Wymienia się, że jest na bakier z kwasowością, tak? Czyli w nowym świecie, tam gdzie jest bardzo upalnie, bardziej gorąco, no to tej kwasowości bywa, że ma za mało. Niektórzy nawet dokwaszają. Dopowiem, że wśród antyfanów wymienia się też to, że w różnych miejscach Chardonnay bywa taki sam, tak? Czyli że w Europie, w różnych częściach, czy właśnie w ojczyźnie Burgundii, ten szczep może być taki sam jak, jak w północnej części Włoch, czy, czy nawet w niektórych miejscach Nowego Świata. No tak wymieniają ci klubowicze z A B C. Czy tak jest? Czy z każdą butelką tak jest? No tu znak zapytania. No, są równocześnie jednak zwolennicy tego szczepu, mm, którzy promują ten szczep, którzy mówią, że i wyrażają, że, że ten szczep może dawać naprawdę wielkie wina. Wśród tych wielkich wymieniają Chablis Grand Cru, Montrachet, czyli wina na podium w ojczyźnie tego szczepu, czyli w Burgundii. Klub ten się nazywa C B A, w polskim brzmieniu kontrowersyjnie, a rozwinięcie to jest Chardonnay Backs Again. Spróbujmy. Spróbujmy dwie przygotowane butelki. Pierwsza, tak jak powiedziałem, z ojczyzny, czyli Macon Village. E, producent się nazywa Domaine Roger Liquet. E, rocznik jest dwa tysiące dziewiąty, więc świeży rocznik, wybitny rocznik, naprawdę doskonały rocznik w, we Francji. No i wino oczywiście ma świeże aromaty, e, cytrusowy, grapefruit, głównie przejawia się grapefruit. No też trochę zielonkawe nuty z ogórkiem. Jest też coś, co wyraża mineralność tego wina. W ojczyźnie, w miejscach, gdzie Chardonnay, szczep Chardonnay ma mineralność, no to, to, to jest ważna cecha. Jeżeli posiada, no to już można niezwykle to wino doceniać. I tutaj jest taki proch strzelniczy. Tym się tutaj przejawia ta, ta mineralność.
Chardonnay jest szczepem, który się wymienia wśród tych najbardziej tłustych wśród szczepów białych. Tu akurat mamy Burgundię, podstawową apelację Macon Village. Chablis jest na przykład już o, o, poziom, o poziom wyżej, o, o apelację, jest apelacją o statusie wyższym aniżeli Macon Village. To jest na poziomie takiego Petit, Petit Chablis. Więc tutaj tej tłustości, tej koncentracji nie ma zbyt dużo, jest więcej elegancji, subtelności, przyjemna kwasowość, lekkość w ustach, aczkolwiek czuć strukturę, absolutnie czuć strukturę. No i daje dużo przyjemności, dużo przyjemności. Bywają chardonnay, z którymi przebywać dłużej, aniżeli dwa kieliszki, no sprawia, sprawia pewną trudność, tak? Ze względu na ich właśnie ekstraktywność i koncentrację. Tutaj jest dużo subtelności, naprawdę z przyjemnością można wychylić. Kto wie, może nawet więcej niż dwa kieliszki. Wlewam następne, następne wino. Następne wino pochodzi z Chile, tak jak wspomniałem, z winnicy, która się nazywa Casa lapostolle. W tej winnicy doradza najbardziej prominentny enolog świata. Enolog, czyli ten, który doradza, jak tworzyć, jak tworzyć winorośl, jak ją uprawiać. No ten jest bardzo doceniony. Ten jest w stanie sprawić, że później najbardziej prominentny dziennikarz, na przykład Robert Parker, wysoko będzie dane wina oceniał. Tu nawet fiszka producenta jest z informacją nie od Roberta Parkera, ale od Wine Enthusiast, że ta winnica była najlepszą winnicą Nowego Świata w roczniku dwa tysiące ósmym. Ja pamiętam, że jeszcze niedawno Wine Spectator wybierał najważniejsze wino tej winnicy, czyli Clos Apalta, jako numer jeden swojej setki. Być w setce to już jest prestiż dla wielu winnic, bycie numerem jeden, no to tu już największy prestiż. E, Tak jak powiedziałem, najbardziej prominentny Michel Rolland tutaj doradza, najbardziej prominentny enolog świata. No on sprawia, że wina stają się bardziej ekstraktywne. Niektórzy też, tak jak Chardonnay jest kontrowersyjny, tak postać Michel Rolland też jest kontrowersyjna. Mówi się rolandyzacja wina, czyli to jest termin, który wyraża pewną globalizację wina, ekstraktywność win. No tego oczekuję po tym winie, tego się spodziewam. Zobaczymy, jak jest. No jest już w aromatach, jest już w aromatach, dużo się dzieje, ten, te, te, te aromaty wręcz uderzają, uderzają tropikalnym, przyjemnym, słodkawym, słodkawym nosem. To są nuty gruszki, nuty brzoskwiń. No i wyraźnie wyczuwalna beczka. Beczki tutaj nie było, zero nut beczkowych, a wszystko wynika tylko i jedynie z gatunku winorośli i z terroir, jakie jest w Burgundii. Tutaj mamy jednak nuty wtórne, nuty wynikające, wynikające z beczki. Tu jest masło, tu jest wanilia. Wszystko w takich słodkawych, słodkawych rejestrach.
No tak, mówiłem, że chardonnay może być tłuste, tłustym szczepem, tłustym winem. To chardonnay swoją koncentracją mogłoby, mogłoby obdzielić wiele innych chardonnay. Niezwykle, niezwykle ekstraktywne, niezwykle mocne, tłuste, ale do tego to, co się wymienia jako wadę szczepu, czyli że bywa na bakier z kwasowością, tutaj tego nie ma. Jest kwasowość, jest coś, co nadaje równowagę temu winu, no ale ono jest naprawdę muskularne. Szanowni, podsumowując, to są dwa światy win. Jeden elegancki, subtelny i mineralny z ojczyzny tego szczepu, z Burgundii. Drugi świat ekstraktywny, esencjonalny, skoncentrowany, ale równocześnie zachowujący kwasowość, czyli balans wina. Jedno i drugie wino absolutnie w mojej opinii bardzo dobre. Tylko od Was zależy, po której stronie barykady jesteście, nowego czy też starego świata. Jedno i, win- i drugie wino dostępnie, dostępne u mnie na sklepie, w sklepie na Bema sześćdziesiąt pięć. Ta butelka za czterdzieści sześć złotych, ta butelka za sześćdziesiąt cztery, więc serdecznie, serdecznie zapraszam. W następnym odcinku wideoblogu prawdopodobnie, jeżeli się uda, będziemy na Mistrzostwach Polski Sommelierów. Tam zdegustujemy naprawdę godną, godną butelkę. Do zobaczenia. Dzięki.